Bardzo Was przepraszam, ale część druga z wrażeń z aktualizacji, ponieważ widzę, ziomal udostępnił na społeczności jakieś takie rzeczy. A, to są do tej BM, widzę, co mamy, no wiecie, na logo Car Parking, jak ktoś nie w temacie, to pokazuję. Dobra. Chodzi otóż o to, o logo. Te światła takie. Ogólnie chodzi pewnie o zderzak ten ze światłami. Tutaj mamy tył. I tutaj w Rolls Royce mamy, kurwa, panie, że dach można zamknąć, także patrzymy Rolls Royce'a, bo ogólnie go mam. <clears throat> A więc no patrzymy go teraz, czy no w sumie prawda to musi być, jeżeli ziomal nam udostępnił to na społeczności na YouTubie. Tylko no, czy wiadomo, wyjdzie tak jak ma być w planach, no to tego nie wiem, tylko car parking coś się długo ładuje, nie, dobra jest. I dobra, garaż, bo wiadomo, dużo dodali rzeczy nowych, także no to się tak nie zwraca uwagi na każdy samochód po kolei. Rolls Royce to był chyba teraz, tak. No ogólnie ja bym sobie pojeździł takim Rolls Royce'em zadaszonym. Ogólnie to postać do napadu sobie zrobiłem. Także no, nie wnikajcie. Biały ładnie wyglądał, także robimy białego. No taki nawet fajny kolor wyszedł. Dobra, nie przedłużajmy, tylko za 90 końców coś jest. Oby to nie było to. Serio. Ja nie mogę. No ale ładnie wygląda, także wystarczy kupić 90 końcy. No, u mnie ogólnie to jest trochę bida z tymi końcami. Bo mam 4 ileś na koncie. Ale wiadomo, jest ładny, jest. A bez tego to jest taki. Także jeszcze raz porównanie, no o wiele lepszy jest. Tylko która to była BMA? Zobaczymy ósemkę, tutaj wątpię. 78 numerek, no nie. Co prawda i tak pewnie ominąłem ze 100, także czekajcie, może znajdę akurat. Ja do was jeszcze szybko wracam, że to musi być chyba jakiś płatny samochód, ale to by było na tyle, także na razie, cześć. Pewnie jest jeszcze więcej rzeczy, no ale nie chce mi się szukać na razie, także nara.